Hej, hej, z tej strony Yuka i witam was wszystkich w kolej... <coughs> kolejnym odcinku z Graveyard Keeper. Trochę mi się płyta zacięła w gardle. Ostatnio mam takiej yy, chrypkę bardzo, więc mój głos też może być inny. I mam bardzo blisko twarz mikrofonu, więc mój głos też może być inny. No, tak wyszło. Jak zapakowane mięso? Dobra, to czekaj, ja papier mam. Pa- papier masze. To coś mi potrzebne, nic mi nie potrzebne, to coś mi potrzebne. Ile ja mam tych rzeczy pokitranych. Lubię, lubię. Dobra. Chciałabym się nauczyć robić książki i lepsze modlitwy. To wydaje mi się, żeby przydało się, szczególnie modlitwę na bogactwo. To lubię, lubię bogactwo, lubię, szczególnie w takich grach. Mm. Świece byśmy mogli też porobić. A czyli tłuszczek się jednak przyda do czegoś. Czym się różni ta świeca od tej świecy? Ta jest z białą farbą. To ja nie mam. Liny konopnej też nie mamy. No to ja mogę zrobić sama przecież. Konopi to akurat mamy, mamy. O! Są niebieskie kamienie za linę konopną. To nie wiedziałam nawet. Dobra, i potrzebujemy... O, nie mogę zrobić więcej pieńków? Bez sensu. Sorry, tak bez sensu. Półka na zwoje. Biurko. Ja to wszystko mam chyba. Dobra, jak się robi jakąś modlitwę? Czy już umiem jakąś modlitwę? Rozdział ulotka. A i ulotkę. Pióro atrament muszę wykombinować. Dobra, rozdział robi się z trzech notatek. Okej. A notatki robi się z opowieści i pióra. Pióra. Ty, typy, skąd ja mam pióro wytrzasnąć, co? Słonka wy moje. O, skąd ja mam pióra wytrzasnąć? No właśnie. Czarna farba. Warsztat alchemii zombie. Kubeł z krwią! Umiem. Robię. Tak. To co ja muszę jeszcze ogarnąć? Mm. Kubeł, zbierz w lochu kubeł z krwią i pięć krwawych gwoździ. Dobra, czy ja mogę gwoździe po prostu s- o, <laughs> pomieszać w krwi?
Chyba nie. Niestety. Sok z zombie. Mhm. Kolba stożkowa. Mhm. Serce. Mhm. Ej, nie, no ja potrzebuję jeszcze jednego pieńka. No weź, daj mi się stworzyć jakiś pieniek. Ech. Półka na zwoje, to mogę zrobić. A zanim co jeszcze kawałek kamienia i torf. Dobra, ja to wszystko mam. Piździu tego mam, to mogę porobić. Jak się obraca przedmioty? Jak się obraca przedmioty w tej grze? Nie wiem. O, miałam jednak li, li, te konopne, no nieważne. Odłożyć trzeba nasionka. Ja mogę tutaj zrobić pieniek na nasionka, dajmy na to. Ja nie wiem, mogę, mogę tu walnąć i nie musiała chodzić do skrzynek ciągle. Mogę. Mogę zrobić tu pieniek, ale sztosik. Dobra, dwa opoły, gwoździe i proste części. Ok. Dwa opoły. Znowu naokoło muszę chodzić. Ech. Gwoździe. I proste części. Czy już mam wszystko? Mam wszystko. Już dwa by mi się przydały, tak szczerze mówiąc. Już mi się tam nie mieszczą te rzeczy. O, akurat mam miejsce na dwa. Lubię, lubię takie niespodziewanki spodziewane. Wszystko można pozbierać. Czemu by nie? Nice, nice.
Weź i to zbieraj tak normalnie, nie? Nie da się. Za mało energii. Super. Mm. Dobra, to można odłożyć to, to. Resztę to nasionka, to tu wolnimy. Nice. Jeszcze pójdziemy spadku. A najpierw zabierzemy te wszystkie rzeczy stąd. Co to porzeczka robi? Lol. Porzeczka do piwnicy powinna iść. Ja czekam, aż będę mogła winko robić z porzeczki, nie? Myślę, że to będzie najlepszy pomysł. No dawaj, dawaj, dawaj. Dobrze. Yy, to teraz... A, no tak. Kiedy nie pamiętasz, co robiłaś pięć sekund temu. Nice. Jakieś nasionka? Nie, nie wziąłem żadnych nasionek. Dobra. Wziąłem kapustkę tylko. A to może być. Inne rzeczy poprzynosić. Jeszcze więcej rzeczy poprzynosić. Mm, znowu nie mam żadnych takich. Dobra, ale reszta to ja poproszę do piwnicy te porzeczki. Bo one to tylko miejsce zakracają, a wiadomo, to jest takie... Mm, mm, nie sądzę. Yy, to nie. Tutaj. Myk, oj, więcej pożyczuniek. To nie lubi pożyczuniek. Ja nie lubię porzeczki. Soku z porzeczki nie lubię, na przykład jest bardzo cierpki. To mogę odłożyć. Inne rzeczy też odłożę, jak coś to potem je po prostu wezmę. Wiem. Ach, ta logika. No i nie, nie wzięłam panek. Brawo ja.
O, jeszcze mam ten do ogarnięcia przecież. Myk, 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 myk. Więcej nasionek. Torfik też tu dajmy. Dobra. Można rzeczy pozbierać i podawać więcej. A nie torfiku, tylko tego. Można odłożyć. No. Konaj. Konaj. No te robaczki to ja podziękuję, nie chcę ich mieć tutaj. Mi zeżrą wszystko. Ej, te robaczki nie powinny być tutaj, tylko tutaj. Pewnie, że tak. Ach. Kotek mi w ogóle siedzi bardzo niewygodnie dla mnie jest. Bo mi na kolankach siedzi. Nie polecam. Nie no, żartuję, każdemu kotka takiego polecam. O, teraz ja muszę rzeczy mieć ze sobą. Czemu mi nikt wcześniej o tym nie powiedział? How dare you? No. Czy ty możesz? Więcej. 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 Gotowe, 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 gotowe. Proszę jeszcze więcej do sadzenia. Pustą grządkę. Jest, jest. I patykami. To potrzebuję pięć patyków. Dla mnie git. Ja chyba patyków to akurat mam. Cztery. Cztery mam patyki. Aż. A może więcej patyków to? Nie. Skąd ja patyki mogę wytrzasnąć? Super. O, muszę naścinać drzewa, żeby mieć patyki chyba. Bez sensu. Znaczy, no dobra, jest w tym sens. Znaczy... Sama nie wiem. Że muszę nosić drewno. No błagam cię, weź się dodaj. Ech.
Myk, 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 myk. Więcej patyków, proszę. Tutaj dajmy na to. Czemu nie ma w korzeniach patyka? Znaczy... No dobra, to w sumie logiczne. Nieważne. I dobra, jak wezmę takie mniejsze drzewo, to z niego powinny lecieć same patyki, nie? Eee, tu jest takie mniejsze drzewo w sumie. O tu, tak tutaj. No tak średnio bym powiedział, tak średnio. Ty wyglądasz na mniejsze drzewo. Super. Nie ufam wam już małe drzewa. Nie jesteście małe. No. Whatever, wezmę sobie te. No błagam cię, weź się dosuń. Czoty. No ale żebym patyków nie mogła zrobić, no bez jaj. To już jest trochę dziwne. Mogę robić belki, ale patyków to już nie zrobię. Pod żadnym pozorem, nie? Czekamy na dzień, bo nie widzi mi się w ciemności pracować. A jednak nie poczekamy na dzień. Tak, nie poczekamy jednak na dzień. Jednak obudzimy się w środku nocy. Ech. W sumie mogą być patyki jeszcze na moim cmentarzu, tej połowy nie, niedorobionej. No, można ogarnąć. O, oczywiście, że tak. No błagam cię, jak z tego patyków dużo nie będzie lecieć, to już nie wiem z czego. Dwa patyki, nie? Dobra, z tego już musi lecieć dużo. No gdzie te patyki? No cóż. To takie zdziwko małe. Bez sensu. Bez sensu. Żeby z tego patyki nie leciały. Powątpiewam w tę grę. O, w ogóle Bletek został yy, Szefem cmentarza. Przecież on wyjebał kogoś z tego cmentarza. Czy ja wywaliłam, ale... A! Czy, wywalił, znaczy się, nie wiem, pip. O, z tego lecą patyki. Ja mogę więcej tego? Jak z tego będą kłody lecieć, to już nie wiem. O dobra, patyki lecą. Mm, z tego też powinny patyki lecieć. No, tutaj to już patyki lecą, bo czemu by nie, nie? Walić, że to i to to krzak. Tylko, że ten uschnięty, no to z tego nie powinno akurat patyków takich lecieć. A ja już nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja już mam tych patyków. Czego to doszło, żeby patyków brakowało? Mało drzew naokoło. Czemu to całe drzewo musisz ścinać, żeby patyki mieć? Wyobrażacie to sobie w prawdziwym życiu? Jakiś dzieciak stwierdza, o nie, nie mam się czym pobawić, nie mam patyka. Więc poproszę tatę, żeby ściął mi całe drzewo. Bez sensu. Bez sensu. Dobra, ile mam tych patyków? dwadzieścia osiem, nadal za mało. Trochę tych grządek jednak porobić. Mm. Hello, patyki? Z tego może będą patyki lecieć. Wymaga techniki. Kiedy... E, zresztą, co ja się trudzić będę? Dawaniu jakichś dziwnych przenośni. Bądź porównań. Po co? Po co? Kamyki zawsze na propsie. Kto nie lubi kamyków? Ej, ja muszę zaraz mszę odprawić. Odprawię. Jak sobie wytnę jeszcze tutaj z trzy. Dobra, leciałem. Go, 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 go. Du, du, du.
Elo, typie. Co tam u ciebie? Co masz? Aha, masz świeczki i masz płatki. Masz rutynową modlitwę. To ja nie chcę. No i nie mam kazania. Czemu miałabym mieć jakieś kazanie przy sobie, prawda? Rutynowe bierę. Jakie bym mogła inne brać? Nie mam żadnego innego, bo nie wiem skąd wytrzasnąć atrament. Let's go. Chcę powiedzieć kilka słów. Nasz kościół jest super! Oh yeah. Niezłe, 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 niezłe. A teraz pomódlmy się o błogosławieństwo. Dokładnie tak się modli. Dobra, niezłe, dobre, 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 dobre. No i nie wiem ile razy było, już chyba nie dam rady, <laughs> tak. Bardzo prosimy o datki. Uuu. Dobra, nie, nie ma bata, żebym tyle razy to przeczytała. <laughs> O nie, kot mi się na ręce położył. Jak ja mu teraz wyjaśnię, że muszę ją zabrać? Naszym kocie. <clears throat> Jezu, moje gardziołko. Wesołych świąt. Ech, premia do wiary dwa. Lubię dostawać tyle pieniądzów. Nie mniuś na pieniądze. Idę otworzyć kazanko. Mm. I jeszcze się po, po, powyglądać te, te. O Jezu, czemu ja to muszę w sobie mieć przy sobie? Bez sensu. Bez sensu. O, masz serduszko i to i popatrzmy. Praca, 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 praca. Można rozłożyć proszek. Wow! Wow, ile tego? Nieźle. Na esencję. Patrzcie, ile z tego jest. Wow. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt z tego jest. Lubię, lubię. Z czegoś jeszcze nie mam? Nie, niestety. O, badanie nieukończone. Nie mam jeszcze z czegoś. W czym czy to dwa trzeba, czy jeden?
Trzy trzymy. Czemu powiedziałem dwa czy jeden? Wiem dwa czy trzy. Nieważne. Dobra, to mi trzeba jeszcze ogarnąć tutaj yy, tego typka. Go nagrobek. Tego trzeba będzie eksmitować potem. O! Więcej patyków. Też oddaj mi patyki. Więcej patyków. Tak, jestem za leniwa, żeby przejść pięć centymetrów, nie? <laughs> Eee. And happy. Już niedługo święta. Dobra, zostawię tu. No przestań, wyłaź mi z tego wyra, no. Jak ja po prostu, jak ja. To mi trzeba zostawić? No. Super, jak nie deszcz, to mgłę. Nice. A wszystko zaczęło się od tego, że chciałam dekorować trawnik. Znaczy, katedrę trawnikiem. Smutek. I jeszcze tego nie zrobiłam, a już teraz odcinek muszę kończyć, nie? Super. O, wdzięczka jest! To z wdzięczką jeszcze trzeba pogadać przed końcem. Ale to zaraz. Myk. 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 Nice. Nice. I nice. Dobra, i to teraz jeszcze trzeba to z patykami ogarnąć. Że tutaj walniemy.
No i nie mam kuźwa patyków. Smutek i żal. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz, nie? O nie. O nie. To jak ja tam dojdę ich zdaniem, co? No to jednak nie będę miała aż tylu grządek z patykami. O tak to walnę. O, inaczej to robi. No jak mi się... A, dobra, idę gadać z wdzięczką, bo nie dogadasz się, nie, nie dogadasz się. Tymi grządkami. O, ej, ty coś do mnie, ode mnie chcesz? Gratulacje, nowy kościół wiele znaczy dla mieszkańców wioski. Wkrótce dodam tu więcej pokoi i stolików. Jej, lubi mnie bardziej Horartryk. Masz? I tak mnie już bardzo lubisz, to. Whatever. Co masz do jedzonka? Nie, nie masz nic fajnego. Znowu ty? Powiedz mi o żmiju. Żmij powiedział, że to żart. Powiedz mu, żeby oddał mi moje pieniądze, tym razem prawdziwe. Jeśli nie zdoła znaleźć naszyjnika mojej matki, to koniec z naszą umową. Jakiego naszyjnika? To była jedyna pamiątka, jaką miałam po mamie. Powiedziała, żebym go zachowała i że dzięki niemu będę szczęśliwa i kochana. Ona miała inny głos, ale nieważne. A ja sprzedałam go, by mieć szansę zaśpiewania przed królem. Teraz chętnie bym go odkupiła, ale nie mogę go znaleźć. Żmij jest dobrze znany z tego, że potrafi znaleźć w mieście cokolwiek. Wziął ode mnie zapłatę i teraz nie mam ani pieniędzy, ani naszyjnika. Jesteś silnym, inteligentnym mężczyzną. Na pewno znajdziesz sposób, by pomóc biednej kobiecie. Mam kilka pytań. Nie mam więcej pytań. <laughs> Okej. Elo, masz coś? Poproś o jaką opo... Nie, nie będę już go prosić więcej o opowieść. Niech, niech się wali. To jeszcze o tym... <laughs> No nie. Nie wiem. X D, który mamy rok? Nie wiem, wszyscy wiedzą, że Ziemia jest płaska, halo? Eee, Sztosik. Co to jest do żmija muszę lecieć? Temu powiedzieć, ale to już powiem mu w kolejnym odcinku. Dzięki wszystkim za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia następnym razem. Pa!